Życie jest jak wielkie koło, które bez przerwy przechodzi przez różne fazy. Teraz jesteśmy o krok od kluczowej zmiany, punktu zwrotnego, który będzie oznaczać początek nowego sezonu. To nie jest kolejna zwykła faza. Jest to decydujący moment, w którym potężna obietnica Boga objawi się w konkretny i przemieniający sposób w naszym życiu. Dziś niosę orędzie pełne nadziei i wiary, słowo prorocze, które zwiastuje. Będzie to czas, w którym Bóg dokona głębokich zmian, zmian, których tak wołałeś i na które cierpliwie czekałeś. Pozwól swojemu sercu się otworzyć i przyjmij tę modlitwę jako boski znak, zwłaszcza jeśli znajdujesz się w sytuacji, w której pilnie potrzebna jest przemiana. W Księdze Izajasza, rozdział czterdzieści trzy, werset dziewiętnasty, znajdujemy obietnicę, która odbija się echem przez wieki. Oto czynię rzecz nową, już się pojawia. Czy tego nie rozpoznajecie? Nawet na pustyni sprawię, że ścieżka i strumienie na suchym lądzie. Te słowa są świadectwem Bożej mocy, która dokonuje niemożliwego, przywraca życie tam, gdzie wszystko wydaje się martwe, tworzy drogę nadziei pośród rozpaczy. Nawet w najtrudniejszych chwilach, kiedy wszystko wydaje się sterylne i pozbawione życia, Bóg pracuje nad czymś niezwykłym, czymś, co przekroczy twoje oczekiwania i całkowicie odmieni twoją rzeczywistość. Wyobraź sobie, że idziesz przez rozległą pustynię. Upał jest nieubłagany, a krajobraz wokół ciebie jest jałowy, pozbawiony oznak życia. Każdy krok wydaje się cięższy od poprzedniego, a nadzieja na znalezienie wody lub schronienia zaczyna słabnąć. Jednak właśnie w tym ponurym scenariuszu Bóg obiecuje dokonać niemożliwego. Nie tylko sprawi, że ścieżka pojawi się znikąd, ale także przyniesie rzeki żywej wody, aby odświeżyć i odnowić twoją zmęczoną duszę. Prawdą jest, że w czasach spustoszenia łatwo jest stracić wiarę. Kiedy wydaje się, że wszystko wokół nas się rozpada, gdy marzenia wydają się odległe, a odpowiedzi Boga opóźnione, naturalne jest uczucie zniechęcenia. Ale to właśnie w takich chwilach Bóg w swojej nieskończonej mądrości i miłości wzywa nas, abyśmy Mu zaufali. Zapewnia nas, że nawet jeśli nie widzimy ani nie rozumiemy, działa w sposób, który przekracza nasze zrozumienie. Kiedy obiecuje zrobić coś nowego, ta obietnica nie jest pusta. Jest to zaproszenie do pokładania ufności w Jego suwerenności, wiary w to, że jest wystarczająco potężny, aby otworzyć ścieżki tam, gdzie wydają się one niemożliwe i sprawić, że na najbardziej jałowych pustyniach naszego życia wytrysną żywe wody. Pomyśl o obrazie oddanego ogrodnika, który niestrudzenie pracuje podczas ostrej zimy. Osobom obserwującym z zewnątrz może się wydawać, że zamarznięta, jałowa gleba nigdy nie wytworzy życia. Jednak ogrodnik dzięki swojemu doświadczeniu i cierpliwości wie, że pod tą twardą powierzchnią ukryte są nasiona, przygotowane do wykiełkowania we właściwym czasie. Nadal odżywia glebę, nawet jeśli nie ma widocznych oznak wzrostu, ponieważ ufa naturalnemu procesowi rzeczy.
Potem, gdy wreszcie nadchodzi wiosna, ogród, który wydawał się martwy, zamienia się w spektakl żywych kolorów i odnowionej witalności. Cicha praca ogrodnika zimą objawia się bujnymi kwiatami i obfitymi owocami. Podobnie jest i w naszym życiu pod opieką Boga. Te chwile, które sprawiają wrażenie stagnacji, straty, a nawet niepowodzenia, są w rzeczywistości momentami, w których Bóg cicho działa w naszym imieniu. Przygotowuje fundament naszych serc, pielęgnując cierpliwość, wiarę i odporność, abyśmy we właściwym czasie mogli obficie rozkwitać. Bóg nigdy nie przestaje działać, nawet jeśli nie możemy zobaczyć pracy Jego rąk. Dlatego otwórzcie swoje serce i przygotujcie się na powitanie nowego sezonu, który Bóg wnosi do waszego życia. On wkrótce zamieni twoją pustynię w kwitnący ogród, twój smutek w promienną radość, a twoje długie oczekiwanie w obfite żniwo błogosławieństw. Zaufaj, że to, co On dla ciebie przygotował, jest nieporównywalnie większe i lepsze niż wszystko, co możesz sobie wyobrazić. Bóg nie tylko dotrzymuje swoich obietnic, On je przekracza, powołując do istnienia to, co kiedyś wydawało się niemożliwe. Zjednoczmy teraz nasze serca w modlitwie, jak napisano w Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Poznam myśli, które myślę o was, mówi Pan, myśli pokojowe, a nie złe, aby dać wam koniec, czego się spodziewasz. Z tą pewnością przychodzę przed Boga z otwartym i pełnym wiary sercem, wierząc w Twoją obietnicę przemiany i odnowy dla każdej osoby oglądającej ten film. Nawet gdy wydaje się, że wszystko wokół nas się rozpada, ufamy, że przygotowujesz dla nas wszystkich przyszłość pełną nadziei i zwycięstwa. Tak jak rolnik sieje ziarno i cierpliwie czeka na żniwa, tak i my składamy nasze życie w Twoje ręce, wierząc, że siejesz coś nowego i wielkiego, co zakwitnie w Twoim doskonałym czasie. Panie, prorokujemy nad życiem każdej osoby tutaj boskiej zmiany, którą przynosisz. Zamień niewolę w wolność, smutek w radość, a niedostatek w obfitość. Niech każdy obszar, który potrzebuje uzdrowienia, odnowienia i dobrobytu, zostanie dotknięty Twoją potężną ręką. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, napełni serce każdego człowieka, umacniając go, aby z ufnością i odwagą stawił czoła każdemu wyzwaniu. Dostosowujemy się do Twojego boskiego planu, wiedząc, że Twoje obietnice są mocne i pewne. Słowa, które dzisiaj wypowiadamy, to nie tylko życzenia, ale żywe proroctwa Twojej nadprzyrodzonej interwencji. Zapraszamy niebiańską moc do działania w naszym życiu, przemieniającą niemożliwe sytuacje i urzeczywistniającą wszystko, na co liczyliśmy i o co się modliliśmy. Panie, dziękujemy Ci za Twoją wierność. Bez względu na to, jak długo czekaliśmy i jak trudne mogą się wydawać okoliczności, wierzymy, że Ty działasz i że Twoja wola się wypełni.
Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej dobroci i umiejętności dokonywania niemożliwego. Wołamy o obfite błogosławieństwa, dobrobyt we wszystkich obszarach i pokój, który zalewa nasze istoty. Niech każdy czuje Twoją obecność na każdym kroku, ufając, że przygotowujesz przyszłość pełną sukcesów i spełnienia. Boże, oddajemy Ci wszystko, wiedząc, że jesteś Bogiem przemian, odnowień i nowych możliwości. Jesteśmy gotowi przyjąć to, co dla nas przygotowałeś, wierząc, że nasza przemiana jest już w drodze i że w naszym życiu wydarzy się coś wspaniałego. W imieniu Jezusa modlimy się i dziękujemy. Amen. Ta modlitwa ma moc głębokiej przemiany Twojego życia. To nie jest zwykła modlitwa, ale prawdziwe wyznanie wiary, które może na nowo zdefiniować bieg Twojej historii. Wierząc i ufając zmianie, którą przygotowuje Bóg, dajesz Mu przestrzeń, aby zaczął działać z mocą w sytuacjach, przed którymi stoisz. Aby jeszcze bardziej umocnić waszą wiarę, zapraszam do wpisania swojego imienia w zdaniu. Zmiana, którą przynosi Bóg, nadchodzi w moim życiu. W komentarzach do tego filmu. Nie lekceważ potęgi ogłaszania tego publicznie. Jest to akt wiary, który może wywołać istotne przemiany. Prorokuj z przekonaniem. Zmiana, którą przynosi Bóg, nadchodzi w moim życiu. Uwierz, przejmij odpowiedzialność i ogłoś, że Boża przemiana jest już w drodze, gotowa przemienić to, co wydawało się niemożliwe. Jeśli potrzebujesz inspiracji, aby uwierzyć w tę zmianę, pamiętaj historię Hioba, który był błogosławionym człowiekiem, właścicielem wielkich bogactw, wspaniałej rodziny i szanowano go za swoją prawość i bojaźń Bożą. Prowadził życie, którego wielu mogłoby pozazdrościć, w zdrowiu, dobrobycie i pokoju. Jednak nagle jego życie zostało wstrząśnięte. Tracił wszystko. Majątek, dzieci, a nawet zdrowie. To, co kiedyś wydawało się idealnym życiem, stało się sceną bólu i rozpaczy. Ale nawet pośród tak wielu przeciwności losu, Hiob nie stracił wiary w Boga. Nie rozumiał, dlaczego cierpiał, ale nadal wierzył, że Bóg ma kontrolę i że w jakiś sposób wszystko ostatecznie nabierze sensu. I tak się stało. We właściwym czasie Bóg zainterweniował i przywrócił wszystko, co Hiob utracił, a nawet więcej. Życie Hioba stało się świadectwem Bożej mocy, przekształcenia chaosu w błogosławieństwa, prowadzenia najbardziej zdumiewającej zmiany. Wszystko wydawało się stracone. Zakończenie historii Hioba jest wyraźnym dowodem na to, że kiedy ufamy Bogu, On nie tylko przywraca to, co zostało utracone, ale także błogosławi nas w sposób, którego nigdy nie moglibyśmy sobie wyobrazić. Podobnie jak Hiob, ty także możesz doświadczyć tej przemiany w swoim życiu. Bez względu na to, jak trudna jest twoja obecna sytuacja, Bóg przygotowuje dla ciebie coś wspaniałego.
Jest Bogiem przemian, odnowień i nowych możliwości. Zaufaj Bożemu wyczuciu czasu i uwierz, że Jego interwencja jest już w drodze. Kiedy prorokujesz i ogłaszasz, że Boża zmiana nadchodzi w twoim życiu, otwierasz drzwi do tego, co niezwykłe. Bóg jest gotowy przemienić twoje przeznaczenie i całkowicie zmienić bieg jego życia. Szatan, próbując udowodnić, że uczciwość Hioba jest jedynie powierzchowna, bezpośrednio rzucił wyzwanie jego wierze przed Bogiem. Odpowiedzi Pan dopuścił, aby Hiob był poddawany próbie w każdej dziedzinie jego życia. W ten sposób rozpoczął się niezwykły kryzys, straszne doświadczenie, niewola Hioba i jego rodziny. Niewola w życiu każdego człowieka jest synonimem utraty wolności, ucisku, który paraliżuje, udręki, która trawi i bólu, który wydaje się nie do zniesienia. Pierwszą dziedziną życia Hioba, która uległa dewastacji, były finanse. On, człowiek bogaty i zamożny, w jednej chwili stracił cały swój majątek. W jednej chwili zbankrutował i został całkowicie zrujnowany. Ta tragedia to nie tylko stara historia. Dziś wiele rodzin stoi w obliczu podobnych kryzysów finansowych. Inwestycje, które kończą się niepowodzeniem, stagnacja przedsiębiorstw, firmy, które nie prosperują, absolwenci, którzy nie znajdują pracy, żywiciele rodziny, którzy tracą pracę. Wszystkie te sytuacje powodują niestabilność, która niczym kula śnieżna może zacząć wpływać. Inne dziedziny życia. Kryzys finansowy jest często pierwszą oznaką głębszych zaburzeń. Chociaż staramy się ignorować ten początkowy atak lub stawić mu opór, historia Hioba uczy nas, że szybko mogą nastąpić inne problemy. Drugim obszarem dotkniętym w życiu Hioba była jego rodzina. W druzgocącym ciosie Hiob stracił wszystkie swoje dzieci. Cierpienie z powodu tej straty jest niewyobrażalne, a Hiob był zmuszony uporać się z żalem, który wstrząsnął każdym. Trzecim obszarem, którego to dotknęło, było jego zdrowie. Swoją rodzinę i majątek Hiob został dotknięty straszliwymi ranami, które pokryły całe jego ciało. Jego stan fizyczny odzwierciedlał stan jego duszy. Zraniony, wyniszczony i głęboko bolesny. Podobnie jak efekt domina, wszystko w jego życiu zaczęło się rozpadać. Czwartym obszarem, który dotknął, było jego małżeństwo. Mimo wszystko Hiob nie zrezygnował z Boga. Nadal wierzył, że Pan w jakiś sposób nadal sprawuje kontrolę. I ta niezachwiana wiara została nagrodzona. Biblia mówi nam, że Pan przywrócił Hiobowi los i było to pełne i potężne. Ostatnia część jego życia była o wiele bardziej błogosławiona niż pierwsza. Zmiana, której Bóg dokonał w jego życiu, była nadprzyrodzona. Bóg przywrócił mu zdrowie, dał mu nową rodzinę i pobłogosławił finansowo dwukrotnie większymi pieniędzmi niż wcześniej.
Stało się to, co wydawało się niemożliwe, ponieważ Hiob się nie poddał, nawet gdy wydawało się, że wszystko jest stracone. Odnowił siły w wierze, a Bóg zesłał na jego życie obfite błogosławieństwa. Historia Hioba jest inspirującym świadectwem, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach wytrwanie w wierze może prowadzić do przemieniającej zmiany. Bóg nigdy nie zapomina o swoich dzieciach. Kiedy nadejdzie odpowiedni czas, przywraca je i błogosławi w sposób, który przekracza nasze oczekiwania. To, co wydarzyło się w życiu Hioba, było głęboką i przemieniającą zmianą. W ten sam sposób Bóg jest w stanie zmienić twoją sytuację, nawet jeśli czujesz, że jesteś w najgorszym punkcie. Taka jest istota Bożej obietnicy danej tym, którzy Mu ufają, nawet pośród chaosu i zamieszania. On jest w stanie zmienić bieg twojej historii i wnieść światło tam, gdzie wcześniej była ciemność. Bóg jest Bogiem niezwykłych zmian. On sprawia, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Go miłują. Należy pamiętać, że trudności i wyzwania, przed którymi stoimy, to nie koniec. Wręcz przeciwnie, często wyznaczają początek nowej fazy wzrostu i błogosławieństw. Bóg działa w ciszy, organizując przemianę, której w tej chwili jeszcze nie widać. Twoja obecna sytuacja może wydawać się nie do pokonania, ale pamiętaj, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Potrafi zamienić rozpacz w nadzieję, ból w ulgę, a to, co wydaje się końcem, w nowy początek. Zmiana, której tak bardzo potrzebujesz, może być bliżej niż myślisz. Wierzcie dalej, trwajcie i módlcie się. Bóg sprawuje kontrolę i ma doskonały plan dla twojego życia, nawet jeśli teraz go nie rozumiesz. Jeśli czujesz, że twoje życie legło w gruzach, przypomnij sobie historię Hioba i Bożej wierności w twoim życiu. Wykorzystaj tę historię jako źródło zachęty, aby uwierzyć, że Bóg może zrobić to samo dla ciebie. Bez względu na to, jak trudna lub beznadziejna może się wydawać twoja sytuacja, Bóg jest ekspertem w wprowadzaniu niesamowitych zmian. Ostatnia część życia Hioba była bardziej błogosławiona niż pierwsza. Bóg przywrócił wszystko, co utracił Hiob i może zrobić to samo dla ciebie. Transformacja, na którą czekałeś, jest już w drodze. Deklaruj to w swoim życiu i wierz, że Bóg działa na twoją korzyść. Nawet jeśli teraz tego nie widzisz, miej wiarę, że Bóg przygotowuje dla ciebie coś wspaniałego. Transformacja, którą Bóg powoduje w naszym życiu, to coś więcej niż zwykła zmiana okoliczności. Jest to całkowita odnowa naszej istoty. Kiedy działa, nie tylko podnosi nas z doliny cienia i rozpaczy, ale także umieszcza nas na honorowym miejscu, gdzie obficie spływają Jego błogosławieństwa. Bóg nie tylko leczy rany z naszej przeszłości, ale przywraca nas do stanu dobrobytu i pełni, który często przekracza nawet nasze najśmielsze marzenia. On jest Bogiem, który czyni nieskończenie więcej, niż prosimy i myślimy.
Kiedy Bóg zdecyduje się zainterweniować w twoim życiu, żadna siła, czy to ludzka, czy duchowa, nie będzie w stanie powstrzymać Jego planu. To, co wydawało się niezmienne, zaczyna kształtować się zgodnie z boskim zamysłem. Drzwi, które były zamknięte, zaczynają się otwierać, a ścieżki, które wcześniej wydawały się zablokowane, zaczynają się przed tobą otwierać. Niemożliwe staje się możliwe, ponieważ ręka Boga działa w twoim życiu. Aby jednak ta przemiana mogła nastąpić, konieczne jest całkowite poddanie się Jemu, co oznacza pełne zaufanie Jego woli, nawet jeśli nie ma to sensu dla ludzkich oczu. Wiara jest fundamentem, który podtrzymuje nas podczas burz życia. To daje nam siłę do dalszego działania, nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać. Wiara uczy nas patrzeć poza bezpośredni chaos i widzieć szerszy obraz, jaki rysuje Bóg. W trudnych chwilach to wiara nas podtrzymuje, przypomina o Bożych obietnicach i daje nam pewność, że On ma władzę. Wiara ta nie jest ślepą nadzieją, ale niezachwianą ufnością w dobroć i wierność Boga. To wiara, że nawet jeśli nie widzimy, co On robi, działa w naszym imieniu. Transformacja, którą obiecuje Bóg, nie jest tylko zmianą zewnętrzną, ale wewnętrzną odnową, która daje nam siłę do życia pełnego celu, radości i pokoju. On obdarza nas dobrobytem w sposób, jakiego nie moglibyśmy sobie wyobrazić, ponieważ Jego dobroć nie zna granic. Uwierz w to i bądź przygotowany na przyjęcie wszystkiego, co On dla ciebie przygotował. To niezachwiana pewność, że nawet wtedy, gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać, Bóg w milczeniu przygotowuje przyszłość pełną nadziei i zwycięstwa. Tak jak rolnik powierza ziemi uprawę nasion i cierpliwie czeka na żniwa, i my musimy ufać, że Bóg zasiewa w naszym życiu coś nowego i wielkiego, co zakwitnie we właściwym czasie. Chociaż proces ten może wydawać się powolny, nawet niewidoczny dla naszych oczu, Boże dzieło jest w toku, a jego rezultatem będzie obfite żniwo błogosławieństw. Modlitwa, którą właśnie usłyszałeś, to nie tylko seria słów. Jest potężnym wyznaniem wiary. Każde wypowiedziane słowo jest żywą proroctwem, że Bóg działa w twoim życiu, nawet teraz, gdy słuchasz. Działa za kulisami, przekształcając twoją niewolę w wolność, zastępując smutek radością, przekształcając twój niedostatek w obfitość. Zmiany te to nie tylko mgliste obietnice, ale konkretna rzeczywistość, która powstaje dzięki Bożej interwencji. Kiedy wierzysz i werbalizujesz Boże obietnice, dostosowujesz się do Jego doskonałego planu. To jak otwarcie bram nieba i pozwolenie, aby Boża moc i autorytet swobodnie, swobodnie wpływały do twojego życia. Słowa, które wypowiadasz, mają bezpośredni wpływ na okoliczności wokół ciebie. Ogłaszając, że w twoim życiu nadchodzi boska zmiana, w rzeczywistości zapraszasz niebiańską moc do interwencji w twojej sytuacji, pozwalając, aby zjawiska nadprzyrodzone zamanifestowały się w tym, co naturalne.
Bóg jest wierny i wypełnia każdą ze swoich obietnic. Bez względu na to, ile czasu minęło i jak trudne mogą wydawać się okoliczności, to, co obiecał, wypełni. Kiedy Bóg działa, wszystko zmienia się drastycznie. To, co kiedyś było rozpaczą, zamienia się w nadzieję. To, co wydawało się utracone, zostaje przywrócone, a to, co zostało złamane, zostaje całkowicie odnowione. Przygotuj się, bo ta boska przemiana już trwa i przyniesie ze sobą zmiany, które przekroczą Twoje oczekiwania. Przed nami przyszłość pełna błogosławieństw i osiągnięć, gdyż Bóg nigdy nie przestaje dotrzymywać swego słowa. Dotarliśmy do szczególnego momentu i chcę skorzystać z okazji, aby wznieść potężną modlitwę za wszystkich, którzy obejrzeli ten film do końca. Pośród życiowych zmagań i wyzwań należy pamiętać, że Bóg jest zawsze obecny, gotowy do działania i przemieniania naszej sytuacji. Dziś pragnę, aby każdy z Was doświadczył w swoim życiu Bożej interwencji i odnawiającego dotyku Boga. Panie, dziękujemy Ci za Twoją stałą obecność w naszym życiu i za Twoją przemieniającą moc, która działa nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Do wszystkich, którzy obejrzeli ten film do końca, wołam o Twoją boską interwencję. Niech każda osoba słuchająca teraz odczuje Twoją potężną obecność, która niesie nadzieję i odnowę. Tak jak Pan obiecał zrobić coś nowego, proszę, aby Jego potężna ręka zaczęła działać w Twoim życiu w widoczny i skuteczny sposób. Dla tych, którzy borykają się z trudnościami finansowymi, niech Pan przyniesie niesamowite zmiany i pobłogosławi wasze finanse dobrobytem. Niech Jego pokój i pociecha ogarną wasze serca i przyniosą uzdrowienie tym, którzy zmagają się z bólem i stratą. Dla tych, którzy zmagają się ze swoim zdrowiem, niech Twoja siła i powrót do zdrowia spłyną obficie. A tym, którzy borykają się z problemami w swoich związkach i małżeństwach, niech Pan przyniesie odnowienie i harmonię. Niech każda osoba tutaj obecna poczuje, że Jego obietnica manifestuje się w swoim życiu. Niech trudności, które wydają się nie do pokonania, przemienią się w zwycięstwa. I niech Pan otworzy nowe ścieżki, z których nie ma wyjścia. Niech każdy doświadczy radości i obfitości, które pochodzą z Jego hojnej i kochającej ręki. Panie, z wiarą oświadczamy, że zmiana, którą niesiesz, naprawdę nadchodzi. Prorokujemy i wierzymy, że Pan przygotowuje świetlaną przyszłość, pełną swoich błogosławieństw dla każdej osoby, która usłyszała tę modlitwę. Błogosław im, wzmacniaj i odnawiaj. Niech Jego pokój, dobrobyt i miłość będą widoczne w waszym życiu. W imię Jezusa. Amen.